A na nyskie przyzwoite statystyki akcji Znicz wpływ miał także jeszcze jeden aspekt, bo mimo ważnego święta, które przypadło na pierwszego i drugiego listopada, z roku na rok cmentarze pustoszeją, a odwiedzających jest coraz mniej. Co jest przyczyną? Brak czasu, młodzi na emigracji, czy może po prostu nie chcemy myśleć o tym, co prędzej czy później wszystkich czeka. Na nyskich cmentarzach było spokojnie, spokojniej niż w latach ubiegłych. Rodziny dosłownie wpadające na groby na tak zwane sekund pięć i biegną lub jadą dalej. Za granicą nie ma długiego weekendu, więc rodacy pracujący w innych krajach w trosce o zachowanie stanowiska niechętnie lub wcale nie biorą urlopu. Najczęstszymi bywalcami na polskich nekropoliach są seniorzy. Do święta podchodzą z reguły tradycyjnie.
No przychodzimy, trzeba zrobić porządek na grobie, kupić ładne kwiaty, znicze i po prostu modlić się, myśleć o nich, szanować tych ludzi, którzy już nie żyją.
To mówi o szacunku dla tych naszych rodziców, dziadków, o tym, że pamiętamy jednak o nich. Jednym słowem, to jest piękny zwyczaj.
Zapytaliśmy również o nastroje, jakie towarzyszą starszym pokoleniom. Ze swoim ogromnym bagażem doświadczeń życiowych inaczej niż młodzi podchodzą do święta zmarłych. Mają więcej czasu na wspomnienie, refleksję i tęsknotę.
Strach nie jest, ale myśli się, prawda, o tym człowieku, o tych ludziach, którzy już nie żyją, którzy, którzy byli między nami, a teraz już ich nie ma. To jest, to dla mnie jest bardzo smutne, bo po prostu to był mąż i nie żyje. I to jest smutne niestety.
Z żalem mówili o pośpiechu, jaki panuje współcześnie, a młodzi zapominają, że nie znają ani dnia, ani godziny, kiedy nadejdzie śmierć. O wypadek nie trudno, a chorób cywilizacyjnych coraz więcej. Na wspomnienie o bliskich, którzy odeszli, nie ma czasu.
Jak byliśmy młodzi, nie było tyle życzeń wielkich, ludzie nie byli tak rozkapryszeni, byli zadowoleni z tego, co mamy, co mamy. Nie jeździło, nie było dwa i pół miliona bezrobotnych z kraju, nie wyjechało za granicę za pracą, za chlebem, tak jak za okupanta. Czasem byli biedni, a czuli się szczęśliwi. Dzisiaj, dzisiaj ktoś mówi, że ma, ma samochód, ma dom, ma wszystko. Jeszcze ciągle on jest biedny, ciągle narzeka, że mało zarabia. I to jest niedobre.
Chociaż nas też to czeka, no ale o tym się w tej chwili nie myśli.
Do czego w końcu doprowadzi pęd dwudziestego pierwszego wieku, czas pokaże.